Dzisiaj zabieram Was wraz z moim głosem na krótką przejażdżkę, przebieżkę po Rybakówce. Usłyszałam, że właśnie w tym miejscu, a jest ono około trzydziestu kilometrów od Łaseczku, jest farma dyniowa. No i od czasu do czasu, raz na rok ja odwiedzam to miejsce i patrzę, jakie są zmiany. Więcej mamy przestrzeni, więcej budynków, a to jakieś domki na wodzie. No ale słuchajcie, wchodzimy do farmy dyniowej. Nie jest to wielka farma. Tym bardziej, że też przyzwyczajona po Dobroniance, to no, przyzwyczajona jestem do ogromnych, ogromnych ilości tych dyń, ale w tym miejscu jeszcze nie byliśmy. No to postanowiłyśmy ją odwiedzić. Z takich fajnych atrakcji jest wóz, przy którym są dynie, jest samochód pomarańczowy, jest traktor, no i faktycznie są tutaj w tych skrzynkach dynie poukładane. Ładnie to wygląda, robi klimat, tym bardziej, że zobaczcie, jaką mamy śliczną pogodę. Prawda jest taka, że może nawet filmuje się lepiej bądź robi zdjęcia w momencie, kiedy nie ma pełnego słońca, ale najlepiej się ogląda i przebywa, szczególnie w tak wietrznym terenie i w wietrznym dniu, wtedy, kiedy to słoneczko jest. No wiecie, nas ani lato, ani jesień nie rozpieszczało, więc korzystamy z każdej możliwości. Nagrałam Wam kilka rzeczy właśnie, no taka mała ta farma, ale nie było ludzi za bardzo. Ja się spodziewałam, że nie będzie gdzie zaparkować. Fajnie urządzona, sympatyczna, przyjemna. Także naprawdę było sobie co pooglądać. Narobiłyśmy całą masę zdjęć, ja sobie też porobię filmiki jakieś, czy na TikToka, czy na Instagrama. Naprawdę fajnie, że jest kolejne miejsce bliziutko właśnie z dyniami. Nie jest to ogromna ilość, no ale zobaczcie, jakie są klimatyczne momenty. Z dziećmi, <laughs> była taka jedna para z takim maluchem. Powiem Wam, że dzieci usadzone w dyniach robią robotę. To naprawdę, to już nie trzeba być fotografem. Same, same po prostu robią się ujęcia. Ta farma dyniowa, przypuszczamy z Dorotą, że była już dosyć długo, bo tak naprawdę niektóre dynie nie były w takim najlepszym stanie. No ale sami zobaczcie, że pusto, bezpiecznie, fajnie. Nie jest to jakiś ogromny teren, można sobie tutaj naprawdę ogarnąć, więc narobiłyśmy zdjęć, napawałyśmy się tą jesienią, a chyba o tym, o to w tym wszystkim chodzi. No i macie jeszcze parę ujęć z samej Rybakówki. Tutaj jest restauracja, cenowo taka troszeczkę plus, może nie jakoś bardzo droga.
No ale z drugiej strony to jest ogromny teren do utrzymania. Zobaczcie, tu są takie ogromne stawy. A teraz idziemy nad taki jeden, gdzie chyba spuszczają wodę, bo tam coś robią, więc te łachy piachu są mm, dosyć duże, ale są właśnie do wynajęcia domki na palach na wodzie. Jest mostek, wysepka, gdzie można przejść zupełnie dookoła. No, szczególnie w takich klimatach jesiennych, kiedy nie jest upalnie, gorąco, bo i tak byłyśmy, to tam trochę ciężko wytrzymać na tym nasłonecznieniu, jest po prostu przecudownie i przefajnie. No, z Dorotą naprawdę robiłyśmy mnóstwo zdjęć. O, tutaj proszę, <laughs> ktoś się ustawia. Łaziłyśmy, chodziłyśmy, piękne ujęcia, no i przynajmniej te tysiące kroków w takim fajnym, cudnym oddechu. Popatrzcie sobie, jak wygląda restauracja, popatrzcie sobie, jak wyglądają ścieżki rowerowe. No i tam jest taka górka, słuchajcie, usypana, na którą się wspięłyśmy i z tej górki jest wodospad. No i tu Wam zrobiłam taką panoramę całego ośrodka. Naprawdę wygląda to super w tych jesiennych barwach i jesiennych klimatach. Są takie groty, jaskinie, schody. Zobaczcie, jak to wygląda z góry. No i właśnie ten wodospad. Bardzo to takie klimatyczne, fajne. Wiecie, nawet w momencie, kiedy ja byłam w pełni lata, ale w tygodniu, to nie było jakiegoś takiego obłożenia, gdzie można się ludzi przestraszyć, a teren jest zupełnie ogromny. To są też domki do wynajęcia. Zazwyczaj to jemy obiad, ale dzisiaj po prostu bardzo dużo zwiedzałyśmy, bo jeszcze trafiłyśmy w jedno miejsce. To było z jednej strony Łodzi, a trafiłyśmy z drugiej strony Łodzi jeszcze do portu Łódź. No i tutaj właśnie w tych jaskiniach y, też jest ten bar y, latem. No i zobaczcie, tu jest taki stolik na totalnym odludziu. To, no, znaczy totalnym odludziu, no przecież wiadomo, że wejść, ale to jest jeden stolik tutaj na tym podwyższeniu. No super. Tutaj mogłabym jeść te fryty latem, <laughs> naprawdę. Bardzo mi się podoba. Tak robi się to miejsce komercyjne. Ja je od lat śledzę, ale z drugiej strony nowe pomosty, zawsze czysta woda. Naprawdę tutaj bardzo mocno się starają. Ja, Dorota i Duśka Globetrotterka stanowczo jesteśmy zachwycone. Zrobili też huśtawkę, nie tak do końca udekorowaną. Tutaj Dorota stoi i mi pokazuje zdjęcie, <laughs> a ja nagrywam taki przypadeczek.
A tutaj już wylądowałyśmy w porcie Łódź i obskoczyłyśmy w sumie dwa sklepy. Empik i Sinsay. Naprawdę są fajne, ciekawe rzeczy. Zupełnie inne niż u nas. Takie świąteczne sweterki, kolory świąteczne. Tutaj gdyby był mój rozmiar, to już bym brała. A to wszystko, co się błyszczy, dzwoni i futerkuje, to tak naprawdę jest super. Także popatrzcie sobie, jak to wygląda, jakie tam są przebitki. Ech, kilka ujęć dla Was zrobiłam. Wideo. Słuchajcie, Dorota mi pomaga ogarnąć rzeczy z Sinsaya.
Patrzcie, jakie piękne misiaczki.
Piękne są spodnie w misiaczki takie, a jestem fanek misiaczków ostatnio.
Misie takie fajne. I tu jest.
I no cesarzowa <laughs> jest tylko jedna. Jest bardzo długa ta bluzka, dlatego tak ona jest faktycznie, bo to jest inaczej, to jest piżama, ale jak z mieszanką studencką.
Tak. O. To jest piżamowa.
Jak student zje, też nic się nie stanie, więc ja będę w niej chodzić do getrów, ale jest po prostu...
O, zaje fajna jest.
Zresztą ja i tak większość czasu spędzam w domu w takich, o, tylko ej, można spędzać i wyglądać.
Pięknie.
Cudowne, nie? Także i jeszcze Wam pokażę rzeczy inne z Sinsaya, ale też takie czarne spodnie kupiłam. Poczekajcie, jak już faktycznie, to wiecie, tylko mają taki materiał. No szerokie, zwykłe spodnie.
Fajne są. Uwaga na kota.
Są długie na mnie. Długie na mnie.
I mają bardzo szeroką nogawkę. A mają taki materialik fajny, milusi.
Tak, i milusi materiał.
Taki, bym powiedziała, śliski trochę, że te włosy kocie nie będą się trzymać.
I, i fajny.
A zaraz wam pokażę drobiazgi, ale może jeszcze jedną rzecz wam pokażę. Potem wam też pokażę z bliska.
No, uwaga.
Ale ej.
Tyri, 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 tyri.
No Wednesday po prostu przepiękna. No.
Wednesday jest piękna, taka. Ojejku.
Tak zrobiona, że ho, ho.
I ma paznokietki czarne i swój plecaczek, buty glany, fajne rajstopy w pajączynki, spódniczka, twój swój tużurek, jest rąsia.
No. Tak, wszystko się zgadza.
Zarąbista.
Także.
Czekaj, bo nie mogę złapać ostrości, teraz uciekł.
Dobra, to resztę wam pokażę za chwilkę. No, pokażę wam z tej perspektywy. Noża odrzucę. Odcinam różne metki. No więc były przeceny, słuchajcie. Mamy pająki. Mamy drugie pająki. I mamy, tu nie było przeceny, bo to jest świąteczne, ale jak to hrabina wisienka, hrabina wisienka. No więc szkoda, że nie są um, na złocie, bo ja ostatnio tak bardziej, ale hrabina wisienka, hrabina wisienka musiała być. Również były opaski po dwanaście złotych. Ja sobie tak, <coughs> ja sobie tak pomyślałam, że wezmę obie, bo lubię, a są dobrze wykończone. Słuchajcie, tu się nie będzie nic obsuwało. No i jedna jest przepiękna, bo jest bordowo-świąteczna. Mam jedną zieloną, to teraz będę miała bordową. Także bardzo mnie to cieszy. Ja lubię opaski. No a do tej bordowej była jeszcze kosmetyczka. Dobrze wykonana, ładna podszewka, fajna zawieszka, pentagram. Tu się wszystko dzieje idealnie. No i takie rzeczy. No i moja Wednesday. No teraz to się zacznie, ja przypuszczam. Teraz to się może zacząć. O, to ja, bo y, ja uwielbiam i kocham, a jest taki jakościowa. A nie wiedziałam, że te kolekcjonerskie lalki są takie. No zobaczcie. Nawet ma torebkę. To jest, to jest majstersztyk. A to są wszystkie te Monster High, te jakieś księżniczki, tam mnóstwo rzeczy. Ja jestem zachwycona. No i hejka, w ostatnim klipie dzisiejszego vloga, właściwie vloga z dwóch dni. Dlatego otwieramy sobie tutaj dwa okienka. Prawilnie, bo mogłam tu szarpnąć od dołu, czyli dwudziesty szósty I dwudziesty siódmy dzień kalendarza halloweenowego. Bardzo fajna akcja z tym kalendarzem była. No i w ogóle zbliżamy się do końca vlogów. No, czasem co drugi dzień, czasem co jeden dzień, ale to wiecie, jakby vlogowanie nie jest moją pracą. Tak naprawdę podnoszą się dwa, niech tak będzie. Się, teraz się rozdzieliły, ok. Drugie drzewko, a też takie bardzo fajne. No, powiem wam, o, złapię teraz ostrość. Super. Dobra, i dwudziesty siódmy dzień. Po prostu już mi cierpliwości brakło, tak się całkiem nie rozwalił. A moja cierpliwość już jest nie powiem gdzie. Z tym rozcinaniem tego czegoś. Jeszcze nie chcę się... Nice. Wy już bardziej widzicie niż ja, a jest coś bliźniakowatego, słuchajcie. O, a nawet trojaczki. <laughs> Takie creepy trojaczki. Ale spoko. No, także tak te nasze dwa okienka tutaj funkcjonują. <laughs> Dobra, do zobaczenia w kolejnym vlogu.